Witajcie widzowie. I tak oto zaczyna się kolejna część naszych przygód. Płyniemy na Eldera. Tym razem nie wpław, ale z wykorzystaniem łódki. Pogoda nie dopisuje, ale Elder jest na tyle blisko, że damy radę. Pakujcie się na łódkę i wyruszamy. Pewnie zauważyliście, że nie ma ze mną gadzia. On w tym czasie zajmował się swoimi sprawami. Po dopłynięciu na drugi brzeg zbuduję teleport, dzięki któremu będziemy mogli swobodnie podróżować między dwoma brzegami. I tak oto dotarliśmy na miejsce. Przed wami ołtarz Eldera. I tutaj mała ciekawostka. Jeśli w Valheimie marzy wam się baza, która jest ulokowana właśnie pod ziemią, to ołtarz Eldera jest do tego dobrym i jedynym miejscem, ponieważ fizyka w grze nie pozwala na budowanie baz podziemnych. Jeśli zaczniecie kopać głębiej, to wszystko, co jest powyżej, również zostanie zniszczone. I osobiście bardzo polecam wam zrobić sobie takie schronienie, ponieważ jeśli zginecie, a w takiej bazie zbudujecie sobie łóżko i ognisko, odrodzicie się w bazie pod ołtarzem, dostaniecie szybko bonus do wypoczynku i będziecie mogli wrócić do walki. Zwiedzając okolice, trafiliśmy na podwójne złoże miedzi. Podjęliśmy decyzję, że wykopiemy to złoże. Miedź przyda się do pancerza dla gadzia, natomiast kamień, który to pozyskamy, wykorzystam do wykończenia muru w głównej bazie. W poprzednim materiale wspominałem, że warto okopać kamień dookoła. Następnie uderzając w niego od góry, może dojść do sytuacji, w której całe złoże zawala się i teraz widzicie, o co mi chodziło. Niestety <laughs> nasze złoże udało się zawalić dopiero pod sam koniec wykopalisk. Mając tak dużo miedzi, wzięliśmy się za przetapianie. Kto grał w Valheim, ten wie, że przetapianie jest procesem monotonnym i żmudnym, dlatego warto zbudować sobie więcej odlewni oraz mielerzy. I tak też zrobiliśmy tutaj. Widzieliście, że wcześniej, przed kuźnią, stał mielerz oraz odlewnia. Zostało to przeniesione lekko do boku, dzięki temu wszystkie materiały będziemy mogli przerabiać sprawniej. Pamiętajcie, żeby cały teren wyrównać, dzięki temu będzie można tam wjechać wózkiem, który bardzo przydaje się przy przenoszeniu ciężkich sztabek. I tak oto najedzeni i w pełni przygotowani ruszyliśmy na Eldera. Bossa udało się pokonać, natomiast całą walkę wrzucę wam w następnym odcinku, a my przechodzimy sobie dalej. Po pokonaniu bossa kolejnym etapem naszych przygód jest bagno, dlatego ruszyliśmy na północ. Niestety okazało się, że łódkę, na której przypłynąłem, zostawiliśmy blisko ołtarza, a byliśmy już naprawdę bardzo daleko. I tutaj również musieliśmy pokonać rzekę, dlatego podjęliśmy wyzwanie, że spróbujemy przepłynąć ten fragment wpław. Jak myślicie? Udało nam się? Dopłyniemy?
Co, myślisz, że się uda tutaj?
Myślę, że nie.
A jakbyśmy spróbowali do tą małą wysepkę po prawej dopłynąć? O kurwa! O kurwa, patrz, co się dzieje za nami! Chłopie!
O człowieku!
O kurwa!
To jest bardzo zły pomysł. To bardzo zły pomysł był.
O, a gdzie ty jesteś?
No, popłynąłem na wysepkę.
Nie, to ja to spierdalam.
Chyba zginę.
O,
Dobra, przeżyłem.
dopłynąłeś tam?
Tak.
To stawiaj ten. A, tylko że ty teraz znowu nie masz, żeby postawić...
No nie mam.
A mnie tu banda stary szarów atakuje.
No to jakbyś podpłynął, to bym ci ten teleport zrobił. Znaczy, co ja mówię?
Muszę się z nimi uporać najpierw. Muszę się z nimi uporać.
No to poraj się. Mam 82.
To ja 92, może dopłynę pomalutku. A pływanie na którym poziomie?
Dawaj, Maciek. Na siódmym.
O kurwa. O kurwa, ale fale dojebało.
A Podsiadło śpiewał, że nie ma.
Ginę, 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 ginę. 70 życia.
Dawaj, dawaj.
50 życia.
Dawaj, Maciek. <laughs> O, tak.
O! Kurwa, ale kondycji nie mam teraz, żeby tam wejść nawet.
<laughs> Dobra, postałem sobie w miejscu, fale cię ściągną. Jak się okazało, pływanie idzie nam nie najgorzej. I tak oto ruszyliśmy dalej na północ i znaleźliśmy kolejny biom. Mokradła. Moim zdaniem jest to pierwszy ciekawszy biom w Valheimie. Wynika to z faktu, że tutaj już naprawdę trzeba być dobrze przygotowanym, wiedzieć, z kim walczyć i z kim nie. Natomiast jeśli wejdziecie tam w nocy, na wczesnym etapie gry, to możecie być pewni, że nie skończy się to dla was dobrze. Na bagna na razie nie wchodziliśmy. W miejscu, w którym was zostawiłem, zabiliśmy jeszcze kilka draugrów, szkieletów i pijawek i wróciliśmy do bazy. Obok bagien postawiliśmy teleport, dzięki czemu będzie można łatwo tam wrócić i już niedługo pokażę wam, dlaczego bagna są tak wymagającym miejscem. Na koniec wracam jeszcze na chwilę do naszej osady. Wspominałem wam, że złoże miedzi dało mi dodatkowo sporą ilość kamienia. Wykorzystam go do podniesienia muru. W końcu zaczyna on wyglądać tak, jak wymarzyłem sobie od samego początku tej gry. I tak oto dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia jakiegoś komentarza. Jeśli jesteście zainteresowani, na Twitchu znajdziecie nasze rozgrywki na żywo. Tam możecie znaleźć trochę więcej treści. W kolejnym odcinku, tak jak wspominałem, zobaczycie naszą walkę z Elderem. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie i do zobaczenia.